Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus Watt. Wyżnianka 32.
Witam Państwa, Anna Surowska, zapraszam na informacje. Za nami Dni Kraśnika. Kilkanaście tysięcy osób uczestniczyło w święcie miasta. Zawody sportowe, koncerty, kabarety i wiele innych atrakcji przygotowano dla mieszkańców Kraśnika.
Największym wydarzeniem tegorocznych Dni Kraśnika był występ znanej polskiej grupy Budka Suflera. Koncert na obiektach sportowych ściągnął kilkunastotysięczną widownię, która bawiła się przy znanych przebojach tej grupy. Gościnnie z muzykami Budki wystąpili także Izabela Trojanowska oraz Felicjan Andrzejczak.
Czy to tak tęskny dźwięk, aż serce skacze? Czy tylko struna tak pęknięta płacze?
Ile prawdy jest w piosence, gdy się śpiewać chce.
Nigdy mnie nie pytaj więcej, nie. Nie czując dni, godzin i lat, nie licząc zysków ani strat, okrążamy, opływamy wokół świat.
Wcześniej na scenie zaprezentowała się kraśnicka grupa Pawkin.
To jest miłość, ty to wiesz i ja to wiem. O tym śniłaś, a ja byłem też w tym śnie. Każdej chwili rozpaczliwie ciebie pragnę. Zegar bije, a ja czekam.
Na rozgrzewkę zagrała także inna kraśnicka grupa Ulica.
Zabij sobie dałaś głowę do myślenia, nie wytrzymania, zanieczyszczenia, dość tego pierdzielenia. Zabij sobie lenia, zabij lenia, zabij Sobie dawać głowę do myślenia, nie wytrzymania.
Ale Dni Kraśnika to nie tylko koncerty. W sobotę rano na płycie głównej kraśnickiego stadionu odbyły się imprezy sportowe. Dołącz do najlepszych to nazwa akcji, jaką organizuje Fundacja Dołącz do najlepszych. Akcja ma na celu rozwój i promocję młodzieżowych drużyn piłkarskich w klubach z województwa lubelskiego. Miłośnicy kabaretów mieli swoje święto w niedzielę w kraśnickim amfiteatrze. Amfiteatr wypełniony po brzegi rozbrzmiewał salwami śmiechu co chwilę, bo kabarety, które pojawiły się w naszym mieście, to najwyższa półka polskiej sceny kabaretowej. Prawie do północy trwała zabawa z Krzysztofem Piaseckim, kabaretem Smile i kabaretem Skeczów Męczących. Dni Kraśnika to także szereg innych atrakcji, wesołe miasteczka, stoiska handlowe i oczywiście pokaz sztucznych ogni.
Nieodzownym elementem tegorocznego polskiego lata są wysokie temperatury, a co za tym idzie także wieczorne burze. Kilka dni temu nasza kamera zarejestrowała wzmożone opady deszczu, które w niektórych miejscach stworzyły nowe zbiorniki wodne.
I jeśli macie parasole, to je w górę, jeśli nie cokolwiek innego. Mogą być ręce.
Ciągle pada, asfalt ulic już śliski jak brzuch ryby. Mokre niebo się opuszcza coraz niżej, żeby przejrzeć się w marszczonej deszczem wodzie. A ja chodzę desperacko i na przekór wszystkim moknę. Patrzę w niebo, chwytam błyska deszczu krople. Patrzą na mnie rozpłaszczone twarze w oknie. To nic, ciągle pada. Ludzie biegną, bo się bardzo boją deszczu. Stoją w bramie, ledwie się w tej bramie mieszcząc. Ludzie skaczą przez kałuże na swej drodze. A ja chodzę, nie przejmując się ulewą, nie śpiesząc. Czując, jakby krople deszczu usta pieszczą. Ze złożonym parasolem idę pieszo. O tak, ciągle pada, alejkami już strumienie wody płyną. Jakaś para się okryła peleryną. Przyglądają się jak w okno łzy w ogrodzie. A ja chodzę, w strugach wodę, ale z czołem podniesionym.
Żadna siła mnie nie zmusza i nie goni. Idę niby zwiastun burzy z kwiatkiem dłoni. O tak.
Lubelska piesza pielgrzymka na Jasną Górę to wydarzenie, które od wielu lat mobilizuje tych, którzy chcą przeżyć szczególne rekolekcje w drodze, gdzie można połączyć trudy marszu z modlitwą w niezliczonych intencjach. W tym roku pielgrzymi wyruszyli już po raz 36, a przyświeca im hasło w blasku świętości.
Pątnicy wyszli z Lublina 3 sierpnia. Lubelska piesza pielgrzymka przez kilka dni pójdzie w trzech kolumnach. Wszyscy pielgrzymi połączą się w połowie drogi na Świętym Krzyżu. Z główną kolumną pielgrzymki połączą się w Annopolu. Wędrówka potrwa 12 dni. Do Częstochowy dotrą 14 sierpnia. Pielgrzymka liczy w sumie 19 grup. Pątnicy mają do przejścia około 320 km. Grupa 12 to pielgrzymi z Kraśnika i okolic. Jak zawsze rozśpiewani.
Ale się wstydzę. Skaczę, skaczę, skaczę dla Jezusa, mojego Pana i Króla. Skaczę, skaczę, skaczę dla Jezusa, mojego Pana i Króla. Wo, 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 je, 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 wo, je, je. Wo, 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 je, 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 je. Klaszczę, klaszczę, klaszczę dla Jezusa, mojego Pana i Króla. Klaszczę, klaszczę, klaszczę dla Jezusa, mojego Pana i Króla. Wo, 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 je, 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 je. Wo, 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 wo. Je, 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 je. Piątka, piątka, piątka dla Jezusa, mojego Pana i Króla. Piątka, piątka, piątka dla Jezusa, mojego Pana i Króla. Wo, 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 je, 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 je. Wo, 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 je, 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 je. Śpiewam, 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 struna poszła dla Jezusa, mojego Pana i Króla. Śpiewam, śpiewam, śpiewam dla Jezusa, mojego Pana i Króla. Wo, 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 je, je, je. Je, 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 wo, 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 idziemy, wo, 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 je, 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 je. Żółwik, żółwik, żółwik dla Jezusa, mojego Pana i Króla. Żółwik, żółwik, żółwik dla Jezusa, mojego Pana i Króla. Wo, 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 wo.
Je, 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 wo, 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 je, je, je. I poklaszmy jeszcze. Klaszcze, klaszcze, klaszcze dla Jezusa, mojego Pana i Króla. Klaszcze, klaszcze, klaszcze dla Jezusa, mojego Pana i Króla. Wo, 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 wo. Je, je, je. Wo, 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 je, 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 wo, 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 wo. Tak żeśmy grali, tak żeśmy śpiewali, że nam struna poszła.
I jak zawsze uduchowieni.
Pielgrzymka dlatego, że po prostu daje mi to, czego no po prostu są tyle, tu jest ciekawych ludzi, którzy pielgrzymują na Jasną Górę, żeby pomodlić się w danej intencji i czujemy tą siłę, moc od Boga, który po prostu daje nam siłę, żebyśmy szli cały czas.
Czyli twoje pobudki, dlatego że idziesz w pielgrzymce, są bardzo, bardzo religijne. Tu nie ma czegoś takiego, że jest rozrywka, że jest fajnie, że są znajomi, że jest wesoło.
Znaczy to też tak, no właśnie to też pomogło mi w podjęciu decyzji na to, że pójdę, bo idę już po prostu 7. raz, próbuję dojść i jakoś mi wychodzi.
To zaczęłaś bardzo w przedszkolu, podstawówka, pierwsza klasa?
7 lat miałam, tak, pierwsza klasa. No bo miałam po prostu problemy, bo miałam operację, no i niestety trochę źle wyszła i się chciałam pomodlić, żeby już wszystko było dobrze i wyprosiłam u Boga, już jest wszystko dobrze.
Jest wszystko okej.
Tak.
No to bardzo, bardzo pięknie. Idziesz sama, ze znajomymi, z rodzicami?
Idę z babcią i z mamą. Znaczy z babcią idę do Częstochowy, a mama teraz tylko tak 2 dni, żeby dojść.
Pielgrzymka jest aktem religijnym o charakterze pokutnym. Są to rekolekcje w drodze. Cechuje je duch modlitwy, miłości chrześcijańskiej, mężne znoszenie trudów, których podczas drogi nie brakuje, chociażby upały, pryszcze czy ogólne zmęczenie. Jednak pielgrzymi, nie zważając na trud, zmierzają na Jasną Górę, niosąc intencje swoje, najbliższych i te zebrane na pielgrzymim szlaku.
Zapraszam Was z całego serca na pielgrzymkę. Bogdan Antoniuk. Przyjedźcie, tam naprawdę spotkacie Matkę Bożą.
I znowu nastały te upalne dni i znowu przekraczamy te 30 stopni Celsjusza na termometrze. Wielokrotnie mówiliśmy o tym, co zrobić, aby przetrwać te upalne dni, aby przetrwać te gorące, upalne godziny. Woda, cień, można pójść na basen, można pójść nad zalew, można posiedzieć w parku przy fontannie, ale są też tacy, którzy wybierają wycieczki do lasu. I w tym lesie oprócz tego cienia, oprócz tej dzikiej zwierzyny, oprócz tego śpiewu ptaków, oprócz tej błogości, możemy również spotkać rzeczy, których tak naprawdę się nie spodziewamy, ponieważ las kryje w sobie szereg niespodzianek, chociażby takich jak ta.
Nie rozumiem, jak można takie rzeczy wyrzucać do lasu, jak można takie śmieci, takie rzeczy zostawiać w lesie. Jedyna rzecz, jaka ciśnie mi się na usta na takiego człowieka, który takie śmieci wynosi do lasu, to po prostu idiota, kretyn i szereg innych epitetów pasowałoby o nim powiedzieć, ale chyba nie wypada. Po prostu myślę, że Państwo sami oceniacie takich ludzi i sami wyciągniecie wnioski, czy należy takie rzeczy wynosić do lasu, czy nie. W dobie, kiedy śmieci tak naprawdę niemalże zabierają nam za darmo spod domu, wyrzucanie butelek, śmieci domowych do lasu, no jest grzechem, przestępstwem, jest karygodne. Zresztą zobaczmy może, co kryją te śmieci. Nóż widelec, może uda nam się znaleźć sprawcę tego, kto to wyrzucił. Może wyrzucił jakieś rachunki, listy, adresy. Często właśnie w naszych śmieciach, nie segregując ich do tej frakcji mokrej, wrzucamy listy, wrzucamy rachunki, wrzucamy wyciągi z banku. Tego w ogóle nie powinniśmy wyrzucać, to powinniśmy niszczyć. Ale to są dowody na to, po takich rachunkach możemy dojść, kto to wyrzucił. Zresztą zobaczmy, co tu się dzieje. Nie jest to przyjemne, ale są papierosy, są puszki, worki, no i dużo pieczywo. No, wyrzucanie żywności to niezbyt fajna rzecz. Tutaj mamy akcję charytatywną, zbiórka odzieży. W tym worku nic nie było, ale mamy następny worek. Ktoś ma dzieci, ponieważ jest słoik po Nutelli. Niesamowity smród, proszę Państwa. Nie jest to zbyt przyjemne zadanie, ale może uda nam się znaleźć osobę, która to wyrzuciła. Osoba, która wyrzuca tyle butelek po piwie, tyle puszek, no chyba lubi to. Ale to zarazem jest osoba, która także lubi zwierzęta, ponieważ tam w worku widzę puszki po karmie dla zwierząt. A więc jedne zwierzęta lubimy, innych zwierząt, tych dzikich, nie lubimy. Tutaj mamy jakieś niemieckie Hans Otto. No, myślę, że Hans raczej tego tutaj u nas nie wyrzucił. No ale już jakiś pierwszy ślad jest BMW. Pierwsze rzeczy, proszę Państwa, po takich rzeczach można zidentyfikować bez problemu, kto te śmieci wyrzucił. Odłóżmy to na bok i szukajmy dalej. Weźmy następny worek. Oczywiście, proszę Państwa, później zadzwonimy do odpowiednich służb, aby tutaj przyjechały i sprzątnęły to.
No, niezbyt wdzięczna praca, ale ktoś chyba jednak wiedział, że grzebiąc w śmieciach, że wyrzucając śmieci, będziemy mogli znaleźć jakieś dane i chyba wszystkie swoje rachunki trzyma w domu w segregatorze. Stłukła się komuś doniczka, ktoś pali papierosy Marlboro, a więc na biednego nie padło. Butelka bezzwrotna, więc no cóż, taką butelkę najlepiej wrzucić do lasu, niech sobie leży. Może ktoś przyjedzie i sprzątnie. No proszę Państwa, takie śmieci można znaleźć w lesie. No niestety nie znaleźliśmy żadnych faktur. Może gdyby pogrzebał głębiej, dokładniej, coś by się udało tutaj znaleźć. No ale to chyba nie ma najmniejszego sensu. I kolejny worek z chlebem. Wyrzucanie żywności to też jest karygodne. Ta kupka śmieci świadczy o tym, że ktoś się wyniósł niedawno, ale wystarczy się rozejrzeć tutaj obok. Jakaś folia, woreczki, kolejne butelki po piwie, tam ktoś resztki wykładziny wyrzucił, butelki, worki. Tutaj, o, jeszcze tutaj leżą dwa worki, ale te worki są chyba z... No tak, no ktoś bardzo ładnie odpady z ogródka wyrzucił do lasu i świetnie, no. Tylko szkoda, że wszystko w folii. A proszę Państwa, 200 czy 300 metrów stąd obok stoją kontenery, gdzie można wyrzucić odpady zielone z naszych ogródków. Tam też są jakieś śmieci, ale tutaj, no co, butelki. Trudno powiedzieć po czym, ale jest, o, firma kurierska. Jakieś dane by z Poznania ktoś przesyłkę dostał. Naklejka niestety zdarta w połowie, więc trudno odczytać od kogo. Nadawca jest, numer przesyłki też jest. Tak więc jakby się uparł, można dojść, do kogo ta przesyłka została zaadresowana. Więc proszę Państwa, no, takie rzeczy w lesie, a później zbieramy grzyby, zbieramy jagody i co? I taką ściółkę mamy, prawda?
Wszystkie te rzeczy, które teraz, te śmieci, w których grzebaliśmy, nagraliśmy tutaj na odcinku 100, może 200 metrów. To jest ta ścieżka za dawną szkołą numer 7 i w kierunku ulicy Urzędowskiej, w kierunku działek Marzenia. No wstyd mi. Wstyd mi nie dlatego, że grzebałem w śmieciach, tylko wstyd mi dlatego, że ludzie są tak wredni, tak podli, tak głupi i wyrzucają takie rzeczy do lasu. Ruszył remont Alei Tysiąclecia. W ślad za ulicą Sikorskiego, która doczekała się niedawno nowego asfaltu, ruszyły prace na drodze w Starym Kraśniku. Pierwszy etap modernizacji obejmuje odcinek od sądu aż do ulicy Reja, czyli odcinek najbardziej zniszczony i wymagający remontu. Warto wspomnieć, że na bazie porozumienia z Biedronką kładziona jest również nowa nawierzchnia na odcinku ulicy Koszarowej od skrzyżowania właśnie z Aleją Tysiąclecia. Powiat Kraśnicki i miasto Kraśnik porówno partycypują w kosztach renowacji tych ważnych arterii miasta. Naszym gościem jest pan Janusz Majewski, rzecznik prasowy Kraśnickiej Policji. Panie rzeczniku, lato, gorąco, woda. Czy często, gęsto przy takich temperaturach ponad 30 stopni Celsjusza wyłączamy myślenie?
Panie redaktorze, jest to faktycznie taki sezon, kiedy dochodzi do pewnych odpuszczeń sobie takiego bezpieczeństwa. Bardzo często ludzie przebywający szczególnie nad wodą tracą kontrolę nad tym właśnie swoim zachowaniem, nad bezpiecznym zachowaniem, spożywając alkohol, po alkoholu wchodzą do wody. Przykładem takiego zachowania był wczorajszy właśnie wypadek, kiedy utonął 19-letni mieszkaniec gminy Annopol. Chłopak po spożyciu alkoholu w grupie kolegów wszedł do wody, po kilku sekundach, po kilku krokach w tej wodzie zniknął. Poszukiwanie kolegów nic nie dało. Zresztą grupa, z tego co twierdziła, nikt w tej grupie nie potrafił pływać. Ściągnięte służby poszukiwały chłopaka przez dość długi okres. Utonął około godziny 20. Jego ciało zostało odnalezione dopiero około północy. Ten akwen nie jest zbyt głębokim akwenem, nie jest to jakaś niebezpieczna, szczególnie głęboka woda. Jednak jak widzimy, każdy akwen, każda woda może być niebezpieczna.
Gdyby na przykład wszedł w ten teren wyznaczony, w to kąpielisko, tam jest bardzo płytko i tam pewnie do takich rzeczy by nie doszło. Gdyby nie spożywał alkoholu, też pewnie by do tego nie doszło. Dzisiaj na przykład czytam, przeglądam poranną prasę i czytam tekst o tym, że małżeństwo płynęło kajakiem z małym dzieckiem. On miał ponad 2 promile alkoholu we krwi, ona też była pijana, kajak się wywrócił, policjanci ich ratowali. Na szczęście do nieszczęścia nie doszło. Często takie zachowania macie nad wodą?
Alkoholowe.
Jeśli chodzi o nasz teren, tych przypadków jest, powiedzmy sobie, nie za wiele. Nie mamy, można powiedzieć, takich przypadków. Ten przypadek był pierwszym utonięciem na naszym zalewie, na naszym głównym takim zbiorniku tu kraśnickim wodnym, gdzie pierwszy raz doszło do utonięcia człowieka. Ale ze względu na to, że ostatnio były Dni Kraśnika, festyny i tak dalej, mieliśmy kilka zgłoszeń, zresztą na festynach również to było ogłaszane, że rodzice tracili kontrolę nad dziećmi. Te dzieci oczywiście po chwili się odnajdowały gdzieś u służb, gdzie miejsca specjalnie były wyznaczone. Jednak rodzice powinni sprawować szczególną, w takich momentach, gdzie jest dużo ludzi, gdzie mogą te dzieci się zawieruszyć, szczególną kontrolę i pilnować tych dzieci. Dziecko jest nieodpowiedzialne za swoje czyny, więc tutaj rodzice stuprocentowo odpowiadają za takie zaginięcia, zagubienia się.
Dziecko obejrzy się za kolorowym balonikiem i o tragedię nie trudno, bo od razu się gubi w tłumie, tym bardziej kiedy na tych dniach Kraśnika było parę tysięcy osób w pewnych momentach. Ale to też warto zwrócić uwagę na to, że osoby obce powinny też obserwować to otoczenie i jeżeli widzą takie zabłąkane, zapłakane dziecko, należy je przygarnąć, zaopiekować się. Co wtedy robić, jak znajdziemy takie dziecko? Od razu dzwonić na policję?
Praktycznie rzecz biorąc, w każdym z organizowanych festynów, w każdej imprezie rozrywkowej jest służba odpowiedzialna za zabezpieczenie takiego festynu. Należy to zgłaszać tym służbom, oni skontaktują się z organizatorem, wówczas poprzez urządzenia nagłaśniające jest powiadamiana rodzina, że takie i takie dziecko znajduje się tu i tu, czy matka oczekuje, czy poszukuje, czy rodzice oczekują na takie dziecko. Jeżeli ktoś dorosły zauważy, że takie małe dziecko bez opieki znajduje się na takim, powinien zgłosić takiej ochronie organizatorom, że tutaj gdzieś zawieruszyło się takie dziecko, które nie ma opieki. Widać, to dziecko gdzieś tam chodzi i szuka tych rodziców.
Miniony tydzień to nie jedyne zdarzenie śmiertelne to nad zalewem. Do tragicznego zdarzenia także doszło w Dzierzkowicach. Tam też młody mężczyzna, już nie w wodzie, a w samochodzie, nadmierna prędkość, wyprzedzał na trzeciego.
Panie redaktorze, na szczęście takich przypadków w tym roku, w tym sezonie letnim mamy niewiele. Faktycznie można powiedzieć, że był to pierwszy wypadek śmiertelny, drogowy wypadek śmiertelny na terenie naszego powiatu.
W wakacje.
Praktycznie chyba od początku roku nie mieliśmy na terenie powiatu wypadku śmiertelnego. Były oczywiście osoby ranne, ale ten wypadek jest szczególny, gdzie młody człowiek podczas szybkiej jazdy, podczas próby wyprzedzania innego pojazdu Nie zauważył nadjeżdżającego z przeciwka dużego samochodu. Zderzenie z tym samochodem było tragiczne. Młody człowiek poniósł śmierć. Tutaj możemy powiedzieć tylko ostrzec innych przed takimi zachowaniami. Należy na drogach zachować szczególną ostrożność w okresie szczególnie tym letnim, kiedy wszyscy się gdzieś spieszymy. Czy na wypoczynek, czy powroty z wypoczynku. Wszyscy się gdzieś spieszą.
Czy jest gorąco, powiew wiatru nam ochładza samochód i tak dalej.
Zwolnijmy.
Ten mężczyzna zmarł w szpitalu i mówi się o nim, że to jest młody chłopak, bardzo rezolutny był, bardzo, bardzo stonowany, a jednak gdzieś za kierownicą ta noga była za ciężka.
To jest prawdopodobnie ta młodzieńcza fantazja. Każdy chciałby być mistrzem kierownicy, dobry samochód, szybki samochód. No niestety nie na taką drogę, nie w tym miejscu, nie w tych okolicznościach.
Miniony tydzień był spokojny dla kraśnickiej policji?
Bardzo spokojny. Uważam, że ten tydzień był spokojny, zwłaszcza jeśli chodzi o ocenę festynów z okazji Dni Kraśnika. Było bardzo spokojnie, za co również dziękujemy mieszkańcom.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
To wszystko, co przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.